Witam moich kochanych widzów, ja jestem Krokol, kolejny Backpack Battles właśnie na was w tym momencie czeka, widzicie? Cokolwiek. Lecimy dzisiaj, jak widzicie, rangerką sobie zagrywamy. Bardzo często mi się ostatnio trafia Stone Badge, więc zagrajmy na Stone Badge'a. Może akurat. Mamy oczywiście shortbowa na starcie, więc więcej shortbowów nie dostanę, więc trzeba by było z niego skraftować coś naprawdę porządnego. Coś, co nie będzie się trafiać za często, a naprawdę może mi pomóc, może mi się przydać. Myślę, że mógłbym polecieć pod na przykład Belladonna's Shape'a, który naprawdę jest mocny w, stos- w porównaniu do reszty, więc to jest yy, rzecz do przemyślenia i raczej bym się w nią pokusił. Raczej do wzięcia tak samo jest nasz kochany yy, mieczyk, bo mieczyk jest zawsze na topie, moim zdaniem. To jest oczywiście do wzięcia i naprawdę... Czy teraz nawet, kurde, zamiast karotki? Chyba tak. Chyba zamiast karotki, jak dla mnie. I jesteśmy naprawdę na mega dobrym poziomie, jeżeli chodzi o pierwszą rundę. To jest naprawdę topka jakaś. Jakie rzeczy mi się tu trafiły, to pierwsza klasa. Myślę, że to jest naprawdę pierwsza klasa. I przegrałem. No jednak nie była taka pierwsza, ale może druga. Nieważne. Nie, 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 nic nie mówiłem. Nie, jakby wcale nie jestem dumny z tego, co tu się dzieje. W ogóle szkoda gadać, szkoda szczępić ryja, naprawdę. <laughs> Sorry. Kolejna rundka dosyć prosto poszła, bez żadnego widzimisię. I tak ostatnio myśli mi przychodzą do głowy, jaka jest gra, którą mógłbym grać całe życie. Gra, że jakbym musiał wybrać jedną, to bym tylko w nią grał. I tak myślałem. I raczej byłby to Minecraft. Minecraft jest taką grą uniwersalną bardzo i myślę, że to jest dobry wybór. Myślałem też na top, top trzy, ale tutaj już bym miał mocną zagwozdkę, bo kiedyś bardzo w C S a grałem, później Valoranta się przerzuciłem, kiedyś Overwatcha, Marvel Rivals, ale te gry nie są takie, które bym mógł grać non-stop i wiem, że mi się pewnie znudzą za jakiś czas. Tak samo jak inne gryki fabularne, on nie są takie gierki, które bym mógł przechodzić non-stop, nie? Więc nie mam takich gier, które bym naprawdę mógł grać non-stop. Muszę mieć zmianę. A wy jakie macie top trzy? Dajcie znać, ja się chętnie dowiem, poczytam. Może coś akurat ciekawego wybiorę, się dowiem z waszych rzeczy. Dobra, nie owijajmy w bawełnę, tak? Trzeba napierdzielić kolejnemu typowi, ale chłop ma o wiele lepsze bronie. Jeżeli wytrzymam, no wytrzymałem na tyle długo, że chłop ma problemy ze staminą i przez co ja wygrałem. Świetnie, bo chłop zaczął mieć mocne problemy ze staminą i przez to udało mi się. Co tu mamy na przecenie? Coś nowego to jest. Echoing Battle. Co szesnaście sekund powtarza randomowy item, który ma Start of Battle efekt.
Ale to nie jest tylko z tych, co mam. A nie, nie, tylko z tych, co mam, co są w mm, gwiazdce. To mógłby być to albo na przykład Hero Sword, albo mógłby to być Piggy Bank. Um, nie wiem, czy byłoby tu coś innego ciekawego, ale wezmę. Powiem wam, wezmę. No i tak pięćdziesiąt procent szybciej, wcale nie jest źle. To by było dobre na tym. To by było genialne na tym wręcz. I ja bym to kupił. Może jakieś sloty by mi się trafiły? Są sloty. Jestem w stanie wy wywalić wszystkie kamienie. To jest jak dla mnie obvious rzecz do wykonania w tym momencie. I kurde, zmieścić to tutaj. Nawet bardzo chętnie bym to tu zmieścił. I niech tylko te dwa itemy się odpalają, bo no, mógłbym tak zrobić ewentualnie. Tylko że w tym momencie mi to nie będzie dawać nawet żadnego H P. No nie wiem, czy to jest sens. Ale jak to się ma szybciej odpalać, może jednak, może jednak ma sens. Piggy Banka jednego wymienię, bo to też jest generacja pieniędzy, ale lepsza. Bo przy okazji mogę mieć fajne kryształki, takie, takie świecące. Yeah! Uwielbiam tak odpierdzielać głosem. Naprawdę, zabawa głosem to jest rzecz, którą uwielbiam. Ja to robię praktycznie non-stop. Kiedy mam okazję, rozmawiam, nie wiem, z dziewczyną, z kimkolwiek, cokolwiek robię, to po prostu napierdzielam tak głosem. Albo tak, albo tak, albo tak. Świetna zabawa, naprawdę. Yy, odpalanie szybciej tego w sumie nawet o pięćdziesiąt procent znowu nie jest też złe. Bardzo dużo to kamieni mi generuje. A wolałbym jakieś może... To też są topazy, albo to też kurde, albo szafir, no po prostu to też są te, ale lep-, lepsze, nie? Bardziej użyteczne po prostu. Potka była! Jestem głupi! Damn it. Już nic nie kupię, nie? To bym kupił, bo może to coś ciekawego mi da. E, tak samo Whetstone'a chętnie też przyjmę. Może zrobimy sobie Hero Sworda po prostu. Nie Hero Sworda, tylko Long Sworda. Hero Long Sworda. Dokładnie to. Powiem wam, nawet ciekawe to jest item. Co pięć sekund zamiast sto szesnaście, przez to ile tu jest itemów. LOL. I on sobie zwiększa damage też bardzo. Sobie? Nie, tylko temu zwiększa damage. No to to faktycznie nie jest w takim razie aż takie dobre. Na tych świniach to, to jest, to jest takie zdradliwe, bo z jednej strony przyspieszy to bardzo echo, y, tego naszego skilla, ale z drugiej strony, no... Z drugiej strony jest to właśnie takie... No nie wiadomo, nie? Nie wiadomo. To nawet jest lepsze chyba niż świnkę, bo to mi przyspieszy nieźle. Zostawmy na razie ten amulet, to bym posprzedawał. Trochę pieniędzy bym sobie przy okazji zaoszczędził, że tak powiem. A amulet? Nawet świetny. A zobaczmy na szybko jeszcze tylko, jak to działa. To też ma na start of battle.
Oj, to by było genialne, ty. Kozackie nawet bym powiedział. I chyba już nawet wiem, pod co zacznę przekształcać powoli builda. Zobaczycie to dokładnie, myślę, później. Ale no jak potkę mi się uda na truciznę ogarnąć, wymienić sobie Sworda na trującego z wampiryzmem. Trującego, no z tymi cierniami, o, dokładnie to. No to wtedy mógłby być to nawet bardzo dobry buildzik, który myślę, że bardzo fajnie by poskutkował. Tutaj chłop, kurde, nieźle poleciał z tymi flame'ami. Trochę mu się chyba pomyliło. Troch, trochę bardzo. Dobra, zróbmy coś takiego. Myślę, że to dobry pomysł. Odporność na trutę jak najbardziej. E, miejsca zawsze super. Sceny nie chcę żadnej, nie interesuje mnie to. Ale Thorn Whipa jak najbardziej. I on będzie na wymianę do wzięcia. Na pewno. Okej, okej, zaczyna się bardzo fajnie. Nadal jest to pięć sekund i zobaczmy, co tu zaraz odpali. Bo chłop ma dosyć prostego builda, ja mam odporności na trutę, a on bardzo się trudno trutą kieruje. Oczywiście nie mam stuprocentowej, tylko dwadzieścia, tam dziesięć procent, ale to zawsze coś, nie? Chłop się też nie leczy aż tyle. No trochę ten Gubert wyleczy go, ale z umiarem. On to działa cały czas, czy every? Nie wiem, to jakoś się zamotałem chyba. Czemu? A, dobra, bo to ten mi teraz wygenerował. No to jednak fajnie. <laughs> Się zastanawiałem, czemu tak jakoś mi dziwnie. Ale wszystko jasne. Dobra, mm, generacja jakaś staminy zawsze spoko. I tu bym wziął Poison Ivy, bo pod trutę bym właśnie leciał. A przy okazji, skoro będę miał Thornblooma, Thorn Whipa? Blood, Blood Thorna, no to będę bardzo fajnie napierdzielał. Bardzo, ale to naprawdę bardzo fajnie. Uuu, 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 okej. I w tym momencie tak, ciebie jestem w stanie wyrzucić całkowicie, ponieważ staminowo nie wyrobię. Bardzo troszeczkę tu poukładałem, jest to o wiele lepiej ułożone. Wymieniłem Hero Sworda na e, Gloves of Haste i Blood Amulet i teraz to się naprawdę będzie fajnie odpalać. Te trzy rzeczy najbardziej mi zależy, żeby się odpalały, no bo pomyślcie o tym, że przyspieszam sobie Gloves of Haste'ami Thorn Whipa kilkukrotnie. To jest porąbane. Tak samo to mi o, bardzo interesuje, no bo przecież dostanie max H P i wampiryzmu zawsze jest spoko, a przekonwertowanie trochę H P na ogromną ilość tarczy również jest spoko. No to mi najmniej zależy, ale to jest na przyspieszenie bardziej, nie? No i w tym momencie już to nie działa, faktycznie. Zapomniałem, że to działa tak, że to po, po czasie dopiero się odpala. A, no to troszeczkę mi się mm, e, zrąbało. <laughs> No ups, no ups, no. Co zrobić, tak? Jesteśmy poszkodowani w tym momencie, ale Wszyscy mamy źle w głowach, przeżyjemy. <laughs> Kto zna, ten zna. Klasyki polskiego internetu, hity lata, nawet nie wiem już których. Świetna sprawa. No dobra, nie wiem w takim razie, czy jest sens to mm, przyspieszać czymś. Czy mam cokolwiek, co mi daje na start of battle, no to tego się pozbędę od razu w najbliższym czasie. No właśnie chyba nie mam nic i tu jest, tu się zaczyna problem. Dosyć mocny, myślę, problem. No cóż, to też jestem w ogóle w stanie najchętniej sprzedać i się zająć czymś innym. Czy ja mogę tu wybrać start battle? A nie. No nic. Zachowuję sobie w tym momencie, myślę, pieniądze. Mam bardzo dużo zdrowia, bardzo dużo wszystkiego. W kolejnym y, sklepie już skilla dostaniemy. Może być jakiś skill, który daje coś na start of battle. To by naprawdę bardzo dużo zmieniło na plus nam. I myślę, że to by było coś genialnego. No właśnie, teraz mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo to się, albo to się odpala, nie? Ale mam tyle tarczy generuję z tego, to jest szok, nie? Trochę leczenia by mi się wtedy w takim razie więcej przydało. Ale tak, jestem mega dobry. Aha, ty mi generujesz płomień też. Też możesz mi, faktycznie, możesz mi wygenerować płomień. Zapomniałem o tym. To mnie nie obchodzi. Start, dostań za każdy common item. Czy weapon. Item. Takie średnie troszeczkę. Start of battle dostań dziesięć procent więcej maksymalne H P i twoje bronie biją pięć procent więcej. Świetne z tym. Wow, ale genialne bym nawet mógł powiedzieć. Wow. Wow, świetny, totalnie kozackie. Dobra, ja jestem zadowolony z zakupu. Mm, to też jestem w stanie kupić. I w tym momencie przydałoby mi się, to też jest Start of Battle. Świetne, do kupienia na pewno. Właśnie o tym myślałem, o Hungry Blade'zie. Czy będę miał tyle pieniędzy na teraz? Raz, dwa. Tak szczerze, to też jest na sprzedaż. Czyli mam sześć coinów w tym momencie. I to. To jestem już w tym momencie w stanie kupić, więc super. O, coś źle policzyłem. Coś bardzo źle <laughs> policzyłem. No nic. Ważne, że y, no to się będzie odpalać. Dwa mega dobre itemy. Nie potrzebuję kompletnie żadnego innego, żeby mi się w tym momencie odpalał. I jestem zadowolony. Jestem totalnie bardzo zadowolony. Ma bardzo dużo z wolnych slotów, co jest y, dobre i złe. To znaczy, że bardzo mało itemów kupuję. Ale cały swój build opieram w tym momencie o to. No spodziewałem się, że ze staminą będzie problem i tutaj raczej przegram. Bomba. Zaraz w sumie przeczytajmy, co to dokładnie daje. Po iluś tam sekundach użyj wszystkie twoje buffy. Twój przeciwnik dostaje plus cztery procent damage'a za każdy buff użyty. Nie rozumiem. W sensie mi mu zabrało wszystkie buffy? Chyba nie. Po prostu używa wszystkie buffy. Czyli nie wiem, użył cierni, użył kolejnie Empower.
Nie zrozumiałem do końca. Wiem, że przegrałem niestety, ale czy z takim kretesem? Chyba nie. Chyba aż tak źle nie ma. Dobra, jestem w stanie dać tutaj tego, bo dobre, no co ja mam powiedzieć. To i to. Świetne. Genialne. Czy to ma... Nie, to nie ma Start of Battle, aczkolwiek... Chyba nie. Chyba wolę tak, jak jest aktualnie. To jest dobre. Nie przyspieszam. Nie wiem jak ze staminą. Ile to zużywa? Jedna sekundę, zero. To bardzo mało zużywa. Więc co, przyspiesz, przyspie, przyspieszę sobie Belladonna Shape'a. Myślę, że to nawet dobre by było. Yy, to jest super. Ile ty masz procent na trafienie? No troszeczkę problem mógłbym mieć. A takie stakowanie sobie. To też jest Start of Battle. I dostać przyspieszenie na start też nie jest złe. A przyspieszenie sobie po prostu tego, żeby się częściej odpaliło, jak najbardziej dobre. I co teraz? Co teraz? Pyk, kolejne to. To jest chyba najlepsze, że się odpala. To też jest ok. Albo to. Zwiększyło mi max H P i zwiększyło mi damage broni. No ze staminą jednak dalej mam trochę problemy. Okej, to dobrze pamiętać, nie? No jak używa mi Cap of Resilience po raz kolejny, czyli reduk redukuje mi znowu ilość otrzymywanego damage'a, to jest też kozak totalny. Bardzo dobry, kurde. Ale to jest dobre wszystko. Ale to mi się idealnie układa. Tak jakbym kompletnie, tak jakbym chciał, nie? Jeden z lepszych buildów w ostatnim czasie. Naprawdę. Start of Battle. To też by było kozackie. Ale chyba aż tak nie będę już y, walił. Trochę przystopuję z tym. To też jest naturalne. Tu by było to najlepsze. Świetnie. Jest świetnie. Cap of Resilience kolejny. Nie. Wolfpertinger. Eh. To jest dobre. To jest po prostu dobre. Tanie i dobre. Teraz jakieś po prostu rzeczy, które są quality of life, nie? Bardziej chodzi po prostu o to, żeby były bardziej tradycyjne. Kolejny banan. To na pewno by mi się przydało. Wolfpertinger w sumie nie byłby taki zły, patrząc na to, jak mi mana schodzi. Chłop ciś, pocisnął nieźle. Chłop pocisnął nieźle. Bije zdecydowanie więcej. No, ten, głównie ten dagger. I tym mi zadał chyba set, setkę? Nie. Ale no, jakbym przeżył troszeczkę dłużej, to i tak by mi walnął tą setkę, więc... Patrząc, jak to jest ułożone, jestem w stanie zrobić coś takiego. A mianowicie, przenieść wszyściutko o jeden w dół. Jest to jakoś ułożone, ale nie jestem, szczerze wam powiem, w stu procentach z tego zadowolony. To bym nawet tu lepiej dał. Mm, no ten Wolfpertinger kusi bardzo. I chyba jestem zmuszony, nawet wręcz mogę powiedzieć, do, do kupna go. No jest to nawet ułożone fajnie. Jakbym to jeszcze tak zrobił i tak, to w ogóle mam teraz bardzo, bardzo dużą szansę na rezystowanie debuffów. Nie wiem, ile mam y, generacji staminy, bo nie wiem, ile mam many generacji, y, many, buffów. Jakoś ogromnie dużo to nie mam. Co to jest? Bo to też jest coś nowego. Start of Battle dostań trzy przyspieszenia. A, rzeczy, które są na gwiazdce, które się odpalają po czasie, są zwiększone o pięćdziesiąt procent? Coś takiego. Tylko ma to ułożone tak, że Kiepsko bardzo.
Synku, jesteś kiepski.
Na niczym się to u niego nie odpala. No i ja mam o wiele lepszy build w tym momencie, mimo że on mnie spowalnia, co jest mi nawet na rękę. Bardzo na rękę. Bardzo, bardzo idzie. Tak świetnie idzie, że aż jestem w szoku. Zmniejszanie leczenia przeciwnika jest dla mnie też bardzo na rękę. Hmm, to mi się na pewno nie odpali. Też nie. Sloty na przyspieszenie. To jest coś, co jestem w stanie sobie zaprezentować. Pyk. <laughs> A żem wszystko wydupił, nie? Po prostu wywalone jajca i wszystko poszło. To się odpala na wszystkim, co bym chciał. Ananas! No, no oczywiście, że ananas. Że ja też o nim nie pomyślałem wcześniej. Niech to się tu przyspiesza. Ananasik y, jest przyspieszany przez rękawice. Świetnie! Mam tylko dwa puste sloty, a to się odpala na wszystkich praktycznie rzeczy, które mam e, na starcie, poza Oli lampą. Nawet dobrze, nawet lepiej. Piasek po prostu. No kupię, co mi szkodzi, nie? To też jest spoko. Gdzieś tu miałem chyba jeszcze wolne. Nie, no to na sell po prostu i tyle. No jest git! Jest naprawdę git. Się nie ma, nie ma się czym przejmować w ogóle. Mam tyle w tym momencie... Uuu, o, ciekawe kombo bardzo. Aczkolwiek widzę, że on ma... Bardzo jest ciekawe, ale brakuje mu many. Bardzo. Jakby miał generację many, on by to na easy porobił. Bo bym sobie zrobił nieśmiertelność, tego typu rzeczy i bym miał na luzie to zwalone, nie? Czy Shield of Valor jest dobrym decyzją? Powiem wam, wydaje się genialną decyzją. Wydaje. Ale nie wiem, czy jestem w stanie go tu wrzucić. Raczej ciężko by było. Musiałbym to przenieść wszystko o jeden w górę. Dobra, pierdzielę ten Shield of Valor, jakiś śmieszny, śmierdzący. Myślę, że, że co? W dupach im się poprzewracało, tyle mam do powiedzenia. <laughs> Rękawice. O, no i świetnie. Przyspieszymy sobie... Nic nie przyspieszymy. No i super. To jest dobre. Hard container. On jest po prostu dobry. I tyle. Nie boli. To niech się tu łączy. O. To by się przydało połączyć. To zróbmy tak. Tak o. Niech jest tak. Slocik po prostu. Tu mam w ogóle jeszcze cztery. Okej. Co może? Banan! Yy, no ja mam tyle, tyle mam możliwości w tym momencie. Ja mam builda praktycznie skończonego. Jestem w stanie sobie poświęcić pieniądze na bałwana, na śnieżki, nałożenie troszeczkę mrozu, przy okazji zmniejszenie dostawania max H P z itemów. Ja mam w tym momencie zmniejszenie leczenia u przeciwnika dosyć mocno, dwadzieścia procent. I moje jest lekko zwiększone, no ale i tak. Jak mogę mu jeszcze zmniejszyć ilość dostawanego H P w ogóle, to, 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 to co? Ja, ja, mu, ja tego nie zrobię? No, no właśnie. To jest mech, to jest zwiększenie leczenia, zawsze spoko. To jest mech. To mogę kupić w kolejnej rundzie, to też jest bardzo dobry zakup, moim zdaniem. Przyspieszenie czegoś też było dobre, ale nie zmienię jeszcze tego na siłę nigdzie. Przyspieszenie wszystkiego? W tym miejscu?
No, to jest spoko. To jest bardzo spoko. Oj, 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 wiewiórami mi pokradnie bufy. No, tu może być trochę problematycznie pod tym względem. Nakłada mi też bardzo dużo blinda, ale ja sobie zwiększam y, celność, więc... No niestety, lepszy, lepszy. Szybciej mi kradł bufy niż ja cokolwiek robiłem. Niestety dla mnie. No dobra. To jest w idealnym miejscu. Idealnym. Czy to się przyspiesza przez to? No kurde. Dobra, to musi być tu. Nie widzę innego miejsca na to. To tak. No i tu. Zmniejszenie leczenia, znowu spoko. To jest po prostu. No i tak to nie wiem. No kupię sloty, które mogę, nie wiem, tu wrzucę. No tak z dupy trochę, nie? No tak trochę bardzo. Tu. O. No. Widział pan? Widział. Przy świni mógłbym to postawić, chociaż... Dobra, w dupie z tym. To mi... No nie mam many. Nie mam w ogóle... Jakbym miał jakąkolwiek generację many, to może i Glowing Crown byłby fajny. Ale nie mam. To jest bardzo dobry, bezpieczny zakup. Blood Amulet. Dodatkowe na starcie, max H P i wszystko, spoko. Takie animacje nowe, nie? Dla niektórych tego nie widziałem, dlatego totemu animacji. Śmieszne. Bardzo fajne to kurde działa. Zwiększenie max H P, zwiększenie damage'a. Ale wolałbym najbardziej, by mi się Vampiric Armor odpalał mimo wszystko. Dla mnie by było to najlepsze. No to mogę kupić gdziekolwiek. Slot to slot. Tego nie chcę, tego nie chcę. Mana? <laughs> Po co mi? Świnie też są już na sprzedaż w tym momencie. Ja naprawdę mam dużo slotów. O, może? Może? Ile? czterdzieści golda. Uuu, no to tu może być trochę pro... Nie masz. Nic nie mówiłem. <laughs> Nic nie mówiłem. Absolutnie. Trzy sloty. Hmm. Jestem w stanie to sprzedać i coś może za to kupić. Wooden Sworda? No chyba nie. Zróbmy tak, to sprzedajmy, to tu walnę. Ba, nawet mógłbym to inaczej jeszcze zrobić. To przenieść tu i bym miał jeszcze dwa sloty wolne. No za dwa, no ciężko będzie. Zróbmy po prostu tak? Może? Coś za dwa? Tak już nie mam miejsca. Świnie! Nie no, świnie nie będę kupował. Ale stać by mnie było. O, kamień. No widzicie, to jest dobre, to jest dobry deal. Siema tu coś we łbie, ta? <coughs> O, sorry. Świetnie. Genialny build na zakończenie. Raczej tu przegram. Widzę to kompletnie. Chłop ma takie... Okej. Nie spodziewałem się tego. Zobaczmy szybkie statystyki. Jak ile damage'a żeśmy walnęli. No tak, chłop się na spajkach przecież wywalił, bo on ma sześć broni, czy siedem nawet. No tak, to było obvious, że on się wywali na spajkach. Bloodthorn zadał podobnie ile spajki, ale no... Bardzo dobrze mi poszło. On ma to samo w ogóle. Co mu to daje? Na starcie dawa laka? E, nawet nie głupie. Bardzo mocna generacja laka. No.
Ogromna. No cóż, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo ja się dzisiaj nawet ubawiłem. A ostatni odcinek kiepski mi się wydawał. Nie wiem, od czego to zależy. No i tak będziemy powoli myśleć o końcu tej serii, ale póki co jeszcze kilka odcinków na pewno wleci, więc trzymajcie kciuki, że będzie jak najlepiej i do zobaczenia wkrótce. Na razie.